Witajcie. Mam tu pewną przesyłkę, a w niej rośliny. Zobaczcie, jak wyglądają bulwy. I coś jeszcze. Pierwszy raz od tego sprzedawcy kupiłam. Nazywa się Botanic World, czyli World, na Allegro. I również jest kupiona ze względu na pewną roślinkę. Ta ilość pozostałych, bo cena również atrakcyjna. To jest roślina, dla której domówiłam inne, bo na tej roślinie zależało mi bardzo. Jest to kanna, inaczej paciorecznik, odmiana Fantasy. Kolor biały w drobne różowe piegi. Biały. Kolor taki jakby biały. Kilka oczek jest. Niewielkie kłącze, ale na pewno cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I tą kannę razy dwa. Skoro kanny, które siejemy z nasion w lutym, czy też marcu, zakwitają w tymże samym roku, to nawet taka niewielka również wyda kwiat. Cebulka, kłącze, bulwa. Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery. Wielkość porównywalna, jedna do drugiej, ale żyjące, nieprzesuszone, niezgniłe. Co jeszcze tu się znajduje? No tak, to co wszyscy sprzedawcy, jak widzę, szczawik czterolistny. A to cóż, o ludu, <laughs> gąbki do garów jako wypełniacz. Patrzcie, nawet przyda się. Ale numer, dobry pomysł. Zobaczcie, zobaczcie. Mam normalnie gąbkę do naczyń. Tworzy jakby całość. Jakby. Fajnie. Czy nie kosztownie? Jak to się opłaca zastosować jako wypełniacz? Dajcie spokój. No, z tym się pierwszy raz zetknęłam. Są tu również nasiona. I tak, pierwszy raz kupiłam taki zestaw, gdzie mamy na taśmie ogórek i koper. Otworzę, pokażę.
Można samemu wysiać, wiadoma sprawa, ale na taśmie ogórka nigdy nie siałam. Cztery metry taśmy, prawdopodobnie z ogórkiem i dwa z koprem. Ogórek Polan. Na dole na pasku jest napisane. Natomiast tu nie widzę napisanej odmiany kopru, ale w aukcji w opisie było napisane, jeśli nie poplątałam, to coś na K, literkę. A tak, ojejku. Proszę, ogóreczki. Zaraz zobaczymy. Tak, dwa metry kopru oraz łącznie cztery metry ogórków. A jaki rozstaw na taśmie jest ogórków. A taki na trzy palce jakby. O, o, proszę bardzo. Ha, ale numer. Koleżanko Moniko, spójrz, ty w filmie ostatnim mówiłaś, że masz paczkę od sprzedawcy cebule kwiatowe. I tam miałaś taką właśnie ulotkę dołączoną. A ja kupiłam od Botanic World, czyli sprzedawca pod dwoma nazwami występuje. Rabat minus piętnaście procent. Bardzo fajnie. O, jest Mrunia. Mruniu, nie było cię pół dnia. Niuniu. Niuniu, jak mnie w domu nie ma pół dnia, to i ciebie, co? Misia, zajrzymy? Zajrzymy. Chodź, chodź. Malutka. I poszła. Dobrze, ale zobaczcie, co ja tu jeszcze kupiłam. Jeszcze są nasionka inne. Owszem. A tu jest coś, co jest już zielone. Jest to agapant biały, odmiana Polar Ice. Mam agapant kwitnący na niebiesko. Toż to już trzeba sadzić jak najbardziej do donic. Taka wielkość. Ładne kłącze. A to się później tak rozrośnie. Pokażę wam. Oto on. A drugi przemroził mi się. Zapomniałam schować. Ten to jest jeszcze nieduży, ale mocno się rozrasta agapant.
Wracamy. Swoją drogą zapraszam na kanał Monika Prezentuje. Ostatnio też kupowała bulwy różne, roślinne. Zobaczcie, jaką wielkość mają jej roślinki, jaką moje. Od różnych sprzedawców albo <laughs> od tych samych. Podobne wszystko jest, ale zapraszam, zerknijcie. U Moniki będzie dużo bardzo, ale to bardzo dużo kanny dali. No, też szykuję stanowisko pod wysadzenie z nasion i tych. I tak u niej, jak i u mnie, kanny jeszcze te z bulw nie wybudziły się. Jeszcze, jeszcze troszkę potrzeba czasu. Teraz, bo ja już otwieram, mam tu paciorecznik Red Stripe. O, tu już jest większe kłącze, grubsze. Lecz to może być też zależne od odmiany, bo nie wszystkie odmiany wydają okazałe części podziemne. A ja swoją drogą w zeszłym roku kupiłam kannę Black Knight, która nie była tą kanną. Za to kwiaty i liście miała podobna, podobne właśnie do tej odmiany. Może. Hm. Ale od innego sprzedawcy kupiłam. To to jest okazałe. Nurkujemy dalej. Takie maleńkie coś. Jest to dla mnie nowość. Mikołajek alpejski. Dwie sztuki kupiłam. Wieloletnia bylina. Piękny, wręcz niebieski, granatowy kolor. Lubi suszę, podobno. Żywe, zieloniutkie. Eryngium. Inaczej. Erynium. To może dla odmiany nasiona. Czego? Po prostu pietruszka ołomunicka na taśmie. Rok temu ją mieliśmy i powiem, że była ok ta odmiana. Najlepsza ze wszystkich przez lata, jakie wysiewaliśmy. Dała plon po prostu. Aż miło. Nie był okazały, ale był to najlepszy plon. Co jeszcze? Nasionka. Proszę, to jest dopiero czad.
Czyżby to arbuz? <laughs> Nie, nie, jest to rzodkiew Red Meat. A widzicie, jaka piękna barwa. W środku czerwona rzodkiewka, a na zewnątrz biała. Ja nie widziałam wcześniej takiej rzodkiewki. Rzodkiew, przepraszam. Owoce wielkości piłki tenisowej o wyjątkowym smaku. Miąższ chrupiący, łagodny, o lekko orzechowym smaku. To cztery złote z groszami. No to teraz takie duże kłącze, do czego należy? A otóż jest to łubin mix. Trzy cebulki piszą. Ha, ja zamówiłam, a nie, dobrze, trzy. Ale trzy w środku? O, to jest pytanie. Tak. Tu mam jeszcze jedną sztukę tego Mikołajka. Wielkość kłącza podobna, również zielony widać. Mikołajek. No to otwieramy te łubiny. Lupinus. Mam łubiny. Na pewno mam czerwony prawie, kremowy, jakby biały. Mam żółty, gdzieś niebieski. Ale łubiny mają bardzo wiele odcieni. I nie wiadomo, czy tu się nie trafi jakiś rarytasik. Albo po prostu, czy coś innego niż to, co ja mam. Jedno kłącze mniejsze, drugie większe, a trzecie, przepraszam, a trzecie, hu, hu, hu. O! A trzeci jest mega giga. Potwór istny. Zaraz was przestraszę. No i jest jeszcze małe czwarte. MarDar górą. <laughs> Fajnie mieć te rośliny. Nie mam gdzie sadzić, ale mnie to tak nie obchodzi, bo zawsze bywa tak, że coś zginie w ziemi, nie urośnie, więc niech sobie będzie więcej niż mniej. Zbliżamy się do końca przesyłki. Kanna konfetti kremowa, szpiegi różowe, czerwone, kolorowe. A już jutro jest niedziela, więc albo jutro, albo w poniedziałek pojawi się film odnośnie wysiewu moich nasion, jakie odmiany wybrałam. Może jakie mam wszystkie, ale wysieję ich ponad sto odmian w tym roku, może sto pięćdziesiąt, jeszcze nie jestem pewna. Takie piękne kłącze.
Konfetti. Koleżanko Moniko, ty masz konfetti. I jeszcze ostatnia tu rzecz z roślin, chyba. Kanna malutka, tropikana. Ogromne liście. Pasiaste, kwiat pomarańczowy. Troszkę jakby w czerwień wpadający kwiacior. Po prostu piękny. W morzu zieleni będzie się wyróżniało. Niewielkie kłącze, ale dużo ma oczek. Kanna wysoka. Zobaczymy na koniec sezonu, jak wielkie będą przyrosty. No, raz, dwa. I gitara. Trzy, cztery. Dobra. Czy to wszystko? Wszystko. To teraz nasionka. Karczoch. Ze względu na kolor kwiatów, w ogóle na piękno kwiatów wysiewam karczochy. W zeszłym roku pierwszy raz wysiałam trzy odmiany, z czego tylko jedna była odmiana kwitnąca, bo mszyce mi zeżarły i to tak masowo były na nich. Mam odmianę w tym roku wysianą i cztery sadzonki odmiany Vert, nie, Green Globe, coś takiego, Vert Globe albo Green Globe, a tu jest odmiana inna, Vert de Provence. Wiem, że karczochy niewielką różnicą, ale różnią się odnośnie odcieni kwiatów. Robią wrażenie. I teraz Italian Green Heart. Kupiłam, bo było. Może komuś dam, bo nie wiem, czy tej odmiany nie mam. I tak, Tarzan, krucha, lodowa, o luźnych liściach. A ja lubię takie sałaty yy, o luźnych liściach. Łatwo jest je rozdzielać, by umyć. Przedostatnie nasiona. Fantastyczny słonecznik ozdobny. Cherry Queen. Rzeczywiście potrafi być mocno wiśniowy, piękny. Oraz Vanilla Ice. Podobny do tego. Też wspaniały. Nie żółty, rzeczywiście. Tu mamy w Ecri, tu w Seledyn wpadające. I patrzcie, ile, go, <laughs> ile tych gąbek do naczyń mam. Szok. Czy do ścierania czegoś. Fug w łazience na przykład. Tak. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego. I zapraszam na kolejne filmy.